To jest ostatnia studzienka kanalizacji kablowej i z niej rury wchodzą do budynku. Natomiast w samym budynku hali nie wiem, gdzie one wychodzą. Bardzo możliwe, że w tej części biurowej nad sufitem podwieszanym. Jeżeli tak jest, to będziemy szli tymi przewodami w korytach nad sufitem podwieszanym w budynku biurowym aż do miejsca, w którym z tego budynku biurowego na halę przechodzi koryto kablowe. To jest w okolicach tej klatki schodowej. Zaraz tu podejdziemy. O. Tutaj. Klatka schodowa, koryto. Tym korytem widocznym tutaj idziemy już dalej do samej stacji. Te prace to jest odcinek, który będzie prowadzony na końcu. Zaczynamy od stacji GPZ i kanalizacji kablowej. Jak będziemy gotowi z wprowadzeniem przewodów do tego koryta, wtedy Mostostal nam pomoże, zatrzymają suwnicę, podstawią nam zwyżkę nożycową. Jeżeli mamy uprawnienia, to dobrze. Jeżeli nie mamy uprawnień, to dadzą człowieka do obsługi tej zwyżki nożycowej. I zakończamy tam na stacji niskiego napięcia. Tyle.